Zobacz, zobacz Mirek, ile tu jest żołędzi. A ja nawet znalazłam kasztana jednego. Ciekawe, skąd on spadł. Weźmiemy, weź żołędzie. Weź sobie żołędzie. O, tutaj uzbieramy. Chodź, to mi opowiesz, czy...
O, ja znalazłem szyszkę.
Chodź, to szyszka nam się też przyda. Zbudujemy coś z tego. A zobacz, a ja mam jeszcze takie kapelusze. Założymy tu taki kapelusz, zrobimy oczy i rączki, nóżki i będzie jak prawdziwy taki ludzik. Chodź, tutaj się zatrzymamy na chwilkę, a ty mi coś narysujesz, bo ja musisz babci zagadkę jakąś zrobić. Zobaczymy, co babcia potrafi. To jest chyba jakiś komin, tak? Od domu, czy nie?
Nie, nie.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Może mi coś podpowiesz?
To jest na B.
A na B. A, to ja już chyba się domyślam. Może to jest budynek.
Tak.
O, brawo dla babci.
Teraz inną.
<laughs> A teraz może ja ci coś narysuję, dobrze?
Tak. Tak, żeby coś było kolorowe.
To czekaj, zaraz coś...
A potem jasne.
A, kolorowo, dobrze, czekaj. Zrobimy coś takiego. O, na przykład. A ty mi powiesz, czy ty, czy ty rozumiesz, co to jest. Zobacz, coś ci to przypomina? Stań tutaj, proszę. Zobacz.
I parasolkę.
No może być parasolka. Wiesz, co ja chciałam zrobić? Palmę. Widziałeś takie drzewo jak palma?
Widzisz?
No, no właśnie. Mirek ma pięć i pół roku i ma braciszka, Franciszka. Jest takim spokojnym dzieckiem i to lubię bardzo w nim. On jest taki wyważony, musi się zastanowić, nie działa tak pochopnie, nie działa nerwowo. Lubię, jak czytam mu książeczki, jak opowiadam. Tak myślę, że to będzie ciekawa przygoda. Interesuje się komputerami, za mocno lubi grać na komputerach, ale łatwo go od tego odciągnąć. Jednego wieczoru wyszliśmy sobie na taras, no i jego bardzo zainteresował księżyc, bo był ogromny. I zaczęliśmy sobie opowiadać o kosmosie i on pytał, jak to jest daleko i ja mu mówię, wiesz Mirek, czy możesz sobie wyobrazić, że nawet to jest tak daleko, a człowiek tam wylądował. On był bardzo wtedy ciekawy, jak to się działo. Oj, zobacz, jak Ziemia jest daleko.
Nie wyobrażam sobie, żebym y, mogła realizować się jako dziennikarz, robić reportaże, jeździć po świecie, gdybym nie miała takiego pozytywnego stosunku do drugiego człowieka. To też chyba mu staram się przekazać, co mam taką nadzieję, że zaprocentuje w przyszłości. Widujemy się z Mirkiem niestety nie tak, jak ja bym sobie tego życzyła. Za rzadko, dlatego że ja jestem bardzo zajęta jednak w pracy. To, co lubimy bardzo robić razem, i to był taki pomysł, który przyszedł mi, jak on właśnie przyjechał na weekend, żeby zostać z babcią i z dziadkiem. No to oczywiście pierwsze może pogram na komputerze, a ja wtedy pomyślałam, nie, no to, to będzie strata czasu, więc pierwszy raz wtedy razem wymyśliłam, że upieczemy bezę, bo ja nie wiedziałam, miałam na to ochotę, a nigdy jakoś nie miałam odwagi i, i dzięki Mirkowi to się, to się właśnie zdarzyło. To nie jest takie dziecko, które rzuca mi się na szyję. On raczej woli tak się przytulić, ale tak, tak delikatnie. W sumie chyba mnie też to odpowiada. Tak cały czas myślę, tak, że on jest dość podobny do mnie pod tym względem.
Moja babcia ma żół, y, żółte włosy. Ma niebieskie oczy. Ubiera się w spodnie. Moja babcia jest młoda. Pracuje w radiu. Lubię do babci przychodzić. Babcia mi czyta książki. Bardzo lubię książkę, która, która się nazywa Pyza na polskich dróżkach. Babcia jest fajna.
Zobacz, tu są takie wisienki fajne.
A co to są te wisienki?
Taki monogram tutaj mamy. Wiesz, kto to jest?
Ma, ma.
Myślisz, że to twoja mama? To prawda, twoja mama. Zobacz, jakiego smoka miała wielkiego. Była eh, bardzo malutka tutaj, miała kilka miesięcy. A tu jestem ja z twoją mamą. Poznałbyś mnie? Podobna jestem do siebie.
Mm.
Zobacz, o, a tu dziadek. Dziadek jest podobny do siebie.
Nie.
<laughs> Zupełnie. Dlaczego? Takie ma ciemne włosy. No tak, a teraz... O, zobacz, tu jest babcia. Tu byś już mnie poznał? Czy nie?
Nie.
Nie? Tak się zmieniłam?
Nie miałam okularów wtedy, co?
Tak.
No widzisz, tak bym chciała być taka młoda jak kiedyś. O, a tutaj, tutaj proszę bardzo. Babcia już tutaj, widzisz, słuchawki jej założyła. Już wtedy byłam w radiu, wiesz?
Ale jakieś dziwne to radio.
Bo to jest w mieszkaniu. To był, zobacz, taki sprzęt. Babcia miała tylko takie słuchawki. Zobacz, jaki był stary telewizor.
A co to jest za dziw...
<laughs> Takie gałki miał jeszcze.
Ten telewizor to pokazują czasami w bajkach taki stary telewizor.
No, no właśnie. A to wiesz, to nie była bajka, tylko to była prawda. Wiesz, dokąd idziemy teraz? Do Polskiego Radia, do babci. Babcia tutaj pracuje w redakcji internetowej. Wiesz co, tu jest teraz, wchodzimy w taką aleję lata z radiem. Teraz pójdziemy do takiego studia nowoczesnego. Tutaj podejdziemy do pani realizatorki, ja ci pokażę z bliska te urządzenia, bo na pewno interesuje cię to.
A co to jest to?
A to?
I to.
A to jest tak zwany goniometr. Tu jest to, co się rusza, to jest taki obraz dźwięku, jak on się rozchodzi w przestrzeni. Czy jest stereo, czy jest mono, czy jest bardziej z lewej, czy bardziej z prawej.
Bardzo się to studio zmieniło, odkąd babcia tutaj pracowała. Ja tutaj wydawałam, wiesz, i audycje, i sama czasem prowadziłam. Bawimy się teraz w radio. Jeszcze takiej zabawy nie robiliśmy. Widzisz, ja mam mikrofon, tak siedzę jak ty. No i teraz przeprowadzam z tobą wywiad. Powiedz mi, jak ty masz na imię?
Mirek.
A ile ty masz lat?
Pi- pięć. Podobało mi się, gdy babcia robiła ze mną wywiad.
O, widzisz, jeszcze tutaj przejdziemy teraz do tej reżyserki. Bym ci chciała pokazać jedną rzecz, wiesz co, bo w radiu to, wiesz, nie tylko studio, nie tylko słuchawki, ale jeszcze są na przykład nagrywane były kiedyś bajki albo takie efekty różne.
Co to może być? Jak myślisz, Mirek? Boisz się tego?
Lew.
Lew? A wiesz, co tu jest napisane? Słoń.
Słyszałem lew, ale to był, ale to był słoń.
O, sprawdźmy to.
Dobra.
No to jest prosta zagadka. To chyba nie...
Pies.
No właśnie, to bardzo proste. Jeszcze jest coś tutaj ładnego. Słyszysz coś?
Tak. Możesz je założyć?
No tak. O, ale pluszcze woda, co? No, o, już prawie nic nie słyszę. O, słabo.
Pokaż.
Możesz być realizatorem.
Można było przestawiać dźwięk ciszej i głośniej i tak, i tak na zwykło ustawić. Mi się wydaje, że mógłbym tam pracować.
Zobacz, mamy dwie bajki. Pamiętasz, lubiłeś kiedyś Dorę i Florę i, i przygody, albo mamy lokomotywę. Co ty byś wolał posłuchać? Lokomotywę, no właśnie. To sobie tutaj włożymy.
Stoi na stacji lokomotywa.
O, posłuchamy? Teraz sobie posłuchaj i zobaczymy, co ci przyjdzie do głowy.
Ciężka, ogromna i pod nim spływa tłusta oliwa.
No.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
To pierwsze to jest co?
I to, to pierwsze to lokomotywa.
To właśnie lokomotywa, a to na górze to co to jest?
To jest dym.
Ach, to jest ta para? Wiesz co, można by tutaj na przykład jeszcze narysować. Tu taką linię, prawda?
Taki, taki mały wagonik na jedno koło.
No na przykład. No na jedno. Zobaczymy, czy ci się uda. O, ma takie dwie wąskie nogi bardzo. No właśnie, super. Super tu robisz. Jeszcze jedna niespodzianka dzisiaj nas czeka. Idziemy do Centrum Nauki Kopernik, tego twojego ulubionego. A wiesz, co zobaczymy? Będziemy dzisiaj w kosmosie. Cieszysz się?
Tak.
Bardzo? Bardzo czy nie?
I bardzo.
Bardzo. No ja tak myślę, że bardzo.
Zobaczymy, co tutaj się znajduje, bo sama jestem ciekawa. Spróbuj pokręcić tym. Wiesz co? Bo tu są pory roku, tu jest napisane, wiesz co, lato. Teraz wchodzisz w jesień. Spróbuj jeszcze bardziej.
Ale, ale całe...
Napisane jest, żeby tak kręcić, tak? No to spróbuj.
Tak.
A uczyłeś się trochę w przedszkolu o porach roku już? Zobacz, już dochodzisz do stycznia, czyli już jest zima.
Tak.
Poczekaj, tutaj jest napisane tak. Obracając dysk, wpraw w ruch model Ziemi. Obserwuj na modelu, jak zmienia się oświetlenie różnych obszarów naszej planety. Czekaj, zatrzymam globus. Zobacz, tutaj są Indie i Azja w ogóle.
A, a jak pokręcić tą kulę?
A tu jest, no bo to jest globus, wiesz, to jest nasza Ziemia, tak wygląda. Czuł się tam swobodnie, dużo rzeczy go ciekawiło, cieszył się, że zobaczył te, takiego robota, który tam jest przy wejściu. W pewnym momencie też znaleźliśmy się w takim y, miejscu, gdzie sprawdzany jest chyba, ja nie wiem, poziom grawitacji człowieka na Księżycu. Do tego służy taka platforma. Mirek tam wskoczył. Oj, świetnie. Są chyba takie kratery księżycowe. To podskakiwanie było dość, dość łatwe, w związku z tym, a widział się tam na tym Księżycu, więc myślę, że znowu może coś zapamięta z tego, jak to właśnie jest, kiedy człowiek może znaleźć się w takim miejscu. Będziesz oddalał się. O, coraz bardziej widzisz? Oddalamy się od tego miejsca, w którym jesteśmy. O, zobacz. Ziemia, jesteśmy coraz wyżej. Fajne to jest.
Największe wrażenie na nim zrobiło oddalanie się od, od Ziemi.
To my w ogóle w kosmos wylecieliśmy. Zobacz. Tu jest Europa.
I Mirka to szalenie, szalenie zainteresowało. Opowiadał potem dziadkowi, opowiadał mamie, co to takiego było.
Co to może być?
Meteor. Nie wiem.
Nie wiesz, co to jest? Przeraża mnie to.
Bardzo mu się podobał ten tunel astronauty. Co prawda zapamiętał jako takie trudne zadanie, niezwykle trudne to, że trzeba było założyć takie rękawice i odkręcać takie śruby. Myślę, że to były śruby statku kosmicznego. Bardzo był niezadowolony, że to mu nie wyszło, natomiast by, byliśmy oboje, a szczególnie Mirek dumny był z tego, że udał mu się eksperyment z labiryntem. I ja byłam zaskoczona, bo naprawdę to zabrało mu niewiele czasu. Trafił z, od punktu startowego do tego wyjściowego, pomijając wiele takich oczywiście pułapek zamkniętych.
Zobacz. Tak. <laughs> Chyba dobrze. O, super! I teraz tu spróbuj trafić. No, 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 idealnie, idealnie, już blisko, Miro.
Bardzo szybko to zrobił, naprawdę aż, aż się zdziwiłam.
Blisko.
Nie wiem, czy mnie nie zajęłoby to więcej czasu.
Ojej, jak dużo tego wszystkiego.
Jeszcze cisto ostatnie. Było jeszcze drugie to.
Kapelusik. Wiesz co, tu w parku to dużo jeszcze kiedyś tam znajdziemy, myślę. Było dużo. Wiesz co, a ty myślałeś o tym, kim chciałbyś kiedyś być? My rzadko kiedy o tym rozmawiamy. Myślałeś kiedyś?
Mm-mm.
Nie? A może kierowcą byś chciał być? Albo tak jak tata, nauczycielem? Jak myślisz?
Albo kto prowadzi tramwaj.
A, czyli takim panem motorniczym. A co byś z babcią najbardziej chciał robić?
Mm, y, chciałbym y, najbardziej iść do kina.
Do kina. A, czyli dawno w kinie nie byliśmy. Chciałbyś, żebyśmy poszli na coś?
Tak.
No to musimy czegoś poszukać, wiesz?
A może na trzy D?
Na trzy D.
Auć.
Ojejku, coś ty tu poznajdował, pełno cukierków.
A jeden zjadłem.
Jeden zjadłeś, a poczęstujesz mnie później czymś takim?
Tak.
A ty lubisz torty? Lubisz, co?
Tak. Teraz, teraz to mi, teraz to mi się,
My zrobimy, wiesz, że będziemy dziś znowu robić tort bezowy.
teraz to mi się chce pić i pić i pić.
Wiesz o tym? No dobrze, wrócimy z parku, to będziesz pił i pił i pił. Zgoda?
Jak, jak smok wawelski, że